Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników.
Ciekawe, ciekawe.
Jeśli śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim.
Jedno z drugim, strasznie dar magii. No, czyli takie...
Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości.
Takie komboski naprawdę fajne.
Pamiętaj o tym, zanim zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z...
Z innych obozów, bla bla bla. Zaprowadź mnie do waszego obozu, chciałbym się tam rozej- rozejrzeć.
Zaprowadź mnie do waszego obozu. Chciałbym się tam rozejrzeć.
To wspaniale!
Chodź za mną, widzicie. On będzie nas prowadził, <clears throat> będzie nam wybijał potworki przed nami, a przy okazji załatwimy tak jakby yy, questa też. No i super. Teraz musimy pilnować troszeczkę tamtego cwaniaka. Biegnie za nami. Tak, biegnie, biegnie ładnie. Biegnie, biegnij. Chwila, idzie w końcu. Bo tutaj tych kopaczy jest tyle. Tak, tak, Dusty, chodź, chodź, chodź. Idziesz? O, Parwes, Parwes nie wiem co od szpitala. Okej. No i tutaj teraz tych strażników będziemy chyba musieli przekupić. Tak.
Stój! Dokąd zabierasz naszego drogiego przyjaciela?
Drogiego przyjaciela. <laughs> Idziemy się przespacerować, a oto sto bryłek.
Idziemy się przespacerować.
I doświadczenie.
A oto sto bryłek rudy.
Nic nie widziałem.
<laughs> Świetnie, w sumie to nie wiedziałem. Chwila, przy okazji, tak, już piąty i trzydzieści punktów nauki, więc jest tak jak chciałem. Yy, oczywiście dzisiaj dzień Zagrajmera, dlatego będziemy grali i grali. To nie znaczy, że przystopujemy teraz jakoś. Ha, ha, ha. Lecimy oddać cwaniaczka do obozu. Biegniemy przy okazji z tym Parwezem. Mały spacerek. Dobra, idzie za nami Dusty, super. Dobra, pierwszy przeciwnik. Zobaczymy, jak Bal Parwez sobie poradzi z tym jaszczurem. Oczywiście ja nie będę się wysilał nawet, żeby się z nim bić. Ewentualnie mogę mu trochę pomóc. Ale hity. Wow. Ej, w sumie go całkiem spoko się bierze. No, nie wiedziałem. Tylko że one odskakują. Straszne to jest. Niestety, dobrze, idziemy. I jak tam Dusty? Dusty się trzyma nas dobrze. Parwez tutaj nas prowadzi, prowadzi. Teraz trzeba uważać przez rzekę, żeby nam Dusty nie wpadł, bo by się skąpał chłopak i jeszcze by się narobiło wtedy dopiero. Dobra, idzie, idzie. A, bariera jak ładnie wygląda. Dziwne, że wtedy na bagnie jej nie zauważyłem. Na bagnie po prostu są trochę inne tekstury, możliwe, że się zbagowały, ale nie no, świetnie ta bariera wygląda, super jest zrobione. Dobra, Parwez wybrał ścieżkę trochę gównianą, bo krwiopijców jest tu multum. Może mu trochę pomożemy. Ała, nie, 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 nie bijcie mnie. No, bije mnie! A, pomocy, pomocy, pomocy. Dobrze, dziękuję. A chwila, z krwiopijców chyba możemy zbierać te mm, skrzydełka, które są dość warte dużo. Dobra, chłopaki tu załatwią. Super. A nie, będzie się baguje znowuż. Chwila, bo ja skrzydełka zbieram chętnie. Chwila, Parwez! No, chodź, chodź, chodź. Idziemy, idziemy. On nas zaprowadzi ładnie, zdobędziemy też doświadczenie, zaleweluje nas. Fajne to jest właśnie. Dobra. Kolejny krwiopijca, ale dostał. W ogóle nawet nie poczuł tego pewnie.
Lecimy dalej. Yy, za chwilę strzelę save'a, bo tu nigdy nie wiadomo, co się może stać, więc wiecie, niedługo będzie to obozowisko jaszczurów wielkie. W ogóle czemu on jakoś tą dziwną ścieżką akurat wyjdzie? Jeszcze wbije do tego lasu, a tam ci stwór siedzi i to będzie lipa. Tylko. No i doświadczenie.
Twoje szczęście.
Tak, tak, tak. Idziemy dalej. Nie będziemy tu się zatrzymywać. Chwila, save. Niebezpieczny jest ten las, bynajmniej na razie. Później do niego wskoczymy, będziemy levelować sobie, ale to dopiero później. Dobra, Parwez, biegniemy dalej. Tu będzie fight z jaszczurami, jeden wielki. Trzeba się przygotować. Ja już wyciągnę miecz, znaczy nawet toporek. No i lecimy się bić. O, mnie gryzie! Mnie gryzie, mnie gryzie! Bezi, odbuguj się, proszę! Fuck my life. Co to było? Co to było? <laughs> Mnie gryzie, mnie gryzie. A, i ucieczka paniczna. Kurde, ja to jednak. Dobra, ziele to. To ziele uzdrawiające większe trzeba zostawić. No, dawaj Parwez, lecimy. A ze szczurów nic nie ma, doświadczenie tylko. Mnie gryzie, mnie gryzie. Tak jest. Jak zawsze panika jedna wielka, ale fajnie, że nas nie zagryzł. Zrobię save'a. Mimo że robiłem go przed chwilą, no ale nie wiadomo, co się może stać. Zaraz będzie kolejne obozowisko jaszczurów chyba. Znaczy miejmy nadzieję, że Parwezowi nie odbije i nie poleci w nie znowu. Tararara. Dobra, jak tam Dusty? O, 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 o. R miał być, podczas biegu się klika, bo tak to się robi takie gówno. Się taki widok robi z nad głowy. Yy, nagrywa się? Tak, piętnaście F P S ów. Mam nadzieję, że dźwięk też się ładnie nagrywa, mój głos, bo inaczej to by była lipa. Bym musiał dogrywać później pewnie poza filmikiem, a to wcale nie jest to samo, to jest trochę takie głupie, no bo to nie, wtedy nie działa, jak zagrajmy takie. O, są te nasionka jednak, przegapiłem je. Nasiona czerwonego buku, prawdopodobnie jedyne w grze. Znaczy nie wiem, czy jedyne, nie jestem pewny, nie mówię czy jedyne, ale tylko tutaj je spotkałem chyba. Niestety nie można z tymi nasionkami nic zrobić ciekawego, ale są naprawdę, no takie dosyć spoko, dziwne. Parwezowi się skrzywo skręt wziął lewo głowy, prawo głowy nawet, widzicie? O, zobaczcie jaki koleś w ogóle. Cały czas się w prawo patrzy, nie wiem co on tam zobaczył. Hm, dziwny człowiek. Dobra, Parwez, prowadź, prowadź dalej. Zaraz Parwez weźmie i dostaniemy chyba jeszcze więcej doświadczenia za to, że go tutaj przeprowadziliśmy. Znaczy, że on nas przyprowadził, czy coś takiego. Sam w sumie nie wiem. O, widzicie. No, dwieście doświadczenia.
Jesteśmy na miejscu. Tam leży obóz Bractwa Śniącego.
Śniącego, fajnie.
Przejdź przez bramę i porozmawiaj z moimi braćmi. Gwarantuję ci, że nie przysz... Zapytaj o Korkaloma.
To powinno być.
To ja wrócę teraz do starego obozu.
Aha.
Wielu niewiernych potrzebuje wciąż pomocy w odnalezieniu właściwej ścieżki.
Niewierny. No dobrze.
Powodzenia.
Powodzenia. I możemy iść dalej, odprowadzić tutaj naszego znajomego. Mm, dobra, gdzie ten bal teraz mieszka? Musimy, znaczy, do kogo my mieliśmy przyprowadzić? Do tamtego, nie? Chwila, idzie za nami Dusty. Chodź, chodź, chodź. Musimy cię zaprowadzić tutaj do jednego z cwaniaczków.
Myśla...
Chyba w lewo, nie? Miejmy nadzieję, że... Dobra, ale nie, bo Dusty tu wpadnie zaraz do wody i będzie... No właśnie o tym mówiłem.
Jeśli myślisz, że...
Umie skakać?
W tej
Nie utop się, stary.
Przejdziesz tędy? Dobra, on chłopak umie pływać na szczęście. No, chodź, chodź na ten brzeg. No, super. Idziesz? Dobrze, idzie, idzie, fajnie, idzie, idzie, dawaj. <laughs> Idziemy, Dusty, biegaj. Już jesteśmy na miejscu prawie, to jest cud, że ty przeżyłeś i że doszliśmy tutaj cali w dwójkę i się nigdzie nie zbugowałeś po drodze. Ale on ma speeda. Dobra, więc dostaliśmy trochę doświadczenia, wbiliśmy piąty, czyli możemy przyłączyć się już do każdego z obozów praktycznie. Znaczy tutaj dokończę tego questiora z Dustym. Dusty, Dusty, Dusty. Yy, chwila, czy ja idę na pewno dobrze? Musimy znaleźć ten taki jakby placyk, gdzie oni sobie tam pogadają, gadu, pogaduszki. Yy, yy, tu jest kuźnia.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ta, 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 ta. Chwila. Tędy. I teraz... Yy,
To się już więcej nie powtórzy.
tam jest ten yy, taki wielki jakby jakiś przykrywajko. O, tak, o tym mówiłem.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra. Miejmy nadzieję, że Dusty już sam dojdzie tutaj. O, o. Nie, trzeba wrócić po niego dziś. A nie, biegnie! Patrzcie, jaki cwaniak. Jednak się nie zgubił. No. Tak? To, to do niego miałem przyprowadzić? Yy... Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać. pięćset doświadczenia.
Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać.
Ho,
Kogóż mi tu przyprowadziłeś? Czy jest godzien?
Cóż, bez twojego duchowego wsparcia zapewne się nie obędzie, mistrzu.
Mistrzu. <laughs>
Dobrze. Od dzisiaj ten człowiek będzie moim uczniem.
Mhm.
Każdego dnia będziesz przychodził do mojej chaty po nauki. Dla twojej duszy jeszcze nie jest zbyt późno.
Nieźle. Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa.
Mistrzu, chciałbym dołączyć do bractwa. Czy mogę liczyć na twoją przychylność?
Udowodniłeś, że jesteś człowiekiem prawym. Cor Kalom powinien cię przyjąć.
A wiecie co? Ktoś mi napisał, że jeśli tamten koleś, co... Wtedy mieliśmy te... A, Dusty, może z tobą jeszcze możemy pogadać? Tamten koleś, co zbierali oni te chwasty... Znaczy nie chwasty, dobra, on Dusty się chyba już odczepi od nas, dobra. No, ziele, co zbierali, jeśli zginie, quest się nie zalicza i to mnie trochę obawia, że nie będę mógł jeszcze zostać. Znaczy, że nie będę mógł tutaj jakby przyłączyć się do obozu. Ale nie wiem, pójdźmy do Cor Kaloma, spytajmy się o naszą aktualną reputację, czy jesteśmy już dosyć, dosyć spoko dla niego.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No w sumie dosyć dużo zrobiliśmy, no było nie było, pomogliśmy paru ludziom. Tylko że właśnie z tym zielem. Ale nie no, mamy to zioło cały czas przy sobie, czy nie?
Od razu wiedziałem, że będą
Muszę zobaczyć,
Lepiej się do...
kłopoty.
czy my je oddaliśmy w końcu komuś. Nie wiem, tak dziwnie mi ktoś napisał, że o nie, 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 nie działa. Nie no, sześć tylko mamy, więc dobrze. To chyba się zalicza, bez przesady.
Tak.
<clears throat> Dobrze, cześć. O, Kane. Cześć, jestem tu nowy.
Cześć, jest...
Ja, ja jestem Kane, uczeń Cor Kaloma. Zapewne już o nim słyszał.
No, właśnie siedzimy w jego chacie, więc ciężko o nim nie usłyszeć.
Zatem wiesz już, że to jest najważniejszy człowiek w, w tym obozie. Zaraz po jaśnie oświeconym Y'Berionie.
Y'Berionie? Uuu, a czym się zajmujesz? On tu pomaga mu w robieniu. A Kor Kalom, siema.
Czego chcę?
Jajco. Chcę, chyba udało mi się przekonać balów.
Chyba udało mi się przekonać Balów.
No i ciekawe.
Baal Namib jest przekonany co do szczerości mojej wiary.
Okej.
Dzięki mnie Baal Tyon przeżył objawienie.
Okay. Aha.
I?
Baal Tondral uważa, że powinienem zostać przyjęty. Przyprowadziłem mu nowego ucznia.
Jeszcze coś?
I?
To już wszystko.
Marnujesz tylko mój cenny czas.
Ech, jeszcze nie. Fuck. A chwila, chwila, chwila.
Do zobaczenia.
Nie no kurw.
Czego chcę?
Kalom. Mam do ciebie wnętrzności pełzaczy?
Przyniosłem ci wnętrzność.
Wspaniale. W nagrodę może...
Najlepszych wymiarów, super. Shit, trzeba jednak ten zwój...
Do zobaczenia.
Kaszlak, zapomniałem o tym zwoju spania. Jest tu jakiś koleś, który potrafi handlować takimi rzeczami? A, chwila, do tego co biją się, może jeszcze tam się uda coś skórać. Tylko że to było jakoś tutaj tak się śmiesznie szło. O, cholera. A nie, dobrze, dobrze. Jak? Kto tu handluje? Jak nigdy nie mogę zapamiętać. Będę musiał zrobić coś z tym i znaleźć. Tu są ci, co się biją.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Cyk, cyk, cyk. Może u któregoś z tych cwaniaczków będzie mi się udało coś zrobić. Tu jest... A nie, to są Gorna. Ci Gornowie to oni chyba... Możesz mnie czegoś nauczyć?
Może...
Zejdź mi z oczu, niegodny robaku.
A, no więc świetnie. Już nas jeden wywalił. A Korangar? Możesz mnie czegoś nauczyć?
Chcesz zostać silnym wojownikiem, więc szuka...
Tak.
To chwalebne, ale ja poświęcam mój czas tylko członkom.
Ja nie mogę ci pomóc. No ten chociaż normalny. Co mogę zrobić, żeby zostać świątynnym strażnikiem?
Co mam zrobić?
Najpierw musisz odsłużyć swoje jako nowicjusz.
Że jesteś godnym sługą ksiądz.
Do... Dopiero wtedy możesz do mnie wrócić.
Wrócić, a udzielać lekcji. Eee, głupie. Gdzie ja znajdę kogoś, kto handluje jakimiś gównami, no?
Zawsze to samo.
Jakiś syf.
Czekaj,
Bo tutaj widzicie tych cwaniaczków? Musimy uśpić jednego z tych, a on się weźmie, to nas odezwie wtedy, że o, umiemy czarować coś takiego. Czy ja nie mam... A może mam ten sen i biegam jak debil? Nie mam, no świetnie, no. Sen, sen, sen. Kto tu może handlować?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Zaraz muszę sobie przypominać. Dobra, tutaj byli ci, oni sobie siedzą, gadają. Tutaj musimy uśpić, ci stoją.
Pewnie masz rację.
Tam mamy kuźnię, a może w kuźni? Nie, no w kuźni, magia, gdzie? To się w ogóle nie łączy ze sobą.
Nie chciałbym.
A Darion?
Ty coś ciekawego?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Cześć, jestem tu nowy i chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
A może wiem, gdzie pójdziemy?
Zatem trafiłeś nie tam, gdzie trzeba. Odkąd strażnicy świ...
Pracujemy tam.
Nie mam wiele czasu.
Hmm, chciałbym coś kupić?
Takie sprawy załatwiało
Pokaż.
To świ...
się inaczej.
A, masz bryłki tylko. I miecze. Możemy ci sprzedać trochę twoich, naszych mieczy.
Musisz uważać na to, co powiesz przy
Trololololo, które zrobiliśmy z twojego żelaza, ziom. Ale ty o tym nie wiesz. A, za dużo dałem. Myślałem, że ma trzysta bryłek.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Dobra. Dzięki. Ale, ale, ale. Dobra, mam jeszcze jeden pomysł co do tego, gdzie szukać zwoju.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Więc lecimy tam, skoro tak pomyślałem, to może i tak być. Może gdzieś tutaj na placu będzie jakiś cwaniaczek. W sumie tutaj jest tak bardziej magicznie niż w kuźni. Niby na placu to coś powinno się dziać. Dobra, tu są jacyś strażnicy. Tutaj dwaj nowicjusze, jakieś cwaniaczki. Ci tutaj będą nas wywalać chyba.
Nie było Tak długo, jak mnie to dotyczy.
Nie, na szczęście nikt. Yy, tutaj nowicjusz, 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 nowicjusz. Wszyscy ci nowicjusze, cholera. A tutaj? Strażnik świątynny.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Tutaj stoją sobie, gadają. Talas, a Talas? Coś możesz... Talas będzie nam robił jako przewodnik później. Sami zobaczycie, jak fajnie.